He, no i jestem. Dzień dobry wszystkim. E, bawimy się, lecimy, szuramy, spiskujemy. Dzisiaj, e, dzisiaj z przyjemnością chciałbym zaprezentować Wam bardzo ciekawą analizę. Analiza dotyczyć będzie Apokalipsy Jana i Biblii. E, a dlaczego będzie to ciekawe i fajne? A tylko dlatego, że przeszuramy ten temat w sposób inny i w sposób, który jakoś strasznie adekwatnie pasuje do produkcji, tworzenia, próby zrobienia, ale zaraz. Zaraz, zaraz. Przecież ja nie zacząłem. Nie ustawiłem. Nie postawiłem mikrofonu. Ja nie wiem, czy wy mnie w ogóle słyszycie. Jak to się nagrywa? Ech. No podniecony, no wariata od razu, ta, dziecko, słońce i, i plaża i nagrywanie. No dokładnie, bo e, tak w ogóle to mam zamiar się ewakuować na wodę na cały dzień, ale po ostatnim spływie kajakowym moje poparzenia od tego urządzenia, które jest tam na górze umieszczone, są tak rozległe, że niestety muszę się powstrzymać z moich adventure na kilka dni. No ale polecimy z tym, polecimy z tym i chyba, chyba wam to nagram, zrobię live'a, zrobię może odcinek z wody po prostu, bo, bo tam jest pięknie, cicho, spokojnie, a już kiedy dotarła do mnie myśl, że ja sobie mogę odpłynąć y, kilka mil od brzegu i w ciszy i spokoju zagłębić się w myśli i wtedy to na pewno nikt nie podejdzie, nie przeszkodzi, nie zapyta. Wystarczy wyłączyć telefon i trzymać się w dostatecznej odległości od linii brzegowej. <laughs> e, dobra. E, lecimy z tą Biblią, lecimy z tą apokalipsą, le- lecimy z tą szóstą generacją człowieka. No tak. <laughs> No tak, oni... Może nie szóstą, może numerki znowu po, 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 po ten pogubiłem, ale na pewno, na pewno sklejając puzzle do puzzla, czyli zbierając na pozór zupełnie niepasujące do siebie elementy, kiedy zaczyna wyłaniać nam się jakiś e, obraz całości, jest, jest, ta, jest to coś, czego każdy poszukiwacz prawdy e, szuka, kiedy ka- każdy poszukiwacz prawdy kocha, kiedy pewne rzeczy na pozór niezwiązane ze sobą zaczynają idealnie się dopasowywać, ukazując nam obraz e, całości. To jest, to jest po prostu ten moment. Albo to masz, albo go nie masz, nie? Albo, <laughs> albo masz gorączkę złota, albo jej nie masz. <laughs> Dobra. E, dla zwykłych oglądaczy yy, szukających rozrywki w YouTubie ten odcinek nie jest dla was. Nie znajdziecie tu nic ciekawego i zapewne nie zrozumiecie o tym, o czym mówię, także nie marnujcie swojego przecennego czasu i lećcie dalej, klikając, przesuwając paluszkiem, gdyż e, tutaj nie będzie nic, co rozrywkę przypomina. E, Siedem pieczęci apokalipsy, nawiązując do, e, nawiązując do resetu, nawiązując do tego, czego dostrzec e, nie można gołym okiem. <laughs> E, będziemy dorzucać cały czas puzzle, a ten, a reset ekonomiczny w Davos tuż tuż miał być szóstego czerwca czy dwudziestego ósmego, zawsze mi się numerki mylą, ale Ale już tuż, tuż forum ekonomiczne yy, i biznesowe świata ogłosi reset i nowy porządek i zobaczymy, yy, na jakich zasadach będzie on wprowadzany. No, mamy zalążek tego w Europie, czyli eksperyment na najbardziej buntowniczym yy, społeczeństwie, czyli polskim, słowiańskim. Yy, wiemy już, że jeśli my, Słowianie, się nie damy yy, jakby zmanipulować i, i tak dalej, i tak dalej. Trzeba będzie wprowadzić drastyczne środki, przejść do planu B, ale jeżeli uda się to na społeczeństwie polskim i polskie społeczeństwo ulegnie, to z każdym innym społeczeństwem ten sam zabieg bez problemu się uda, gdyż my to jesteśmy najbardziej buntowniczymi i tak dalej, i tak dalej. Wracamy do Biblii, cytuję na mocy cytatu i tak dalej, według nowych praw autorskich YouTube'a i tak dalej i regulaminów. Niestety, jeżeli chcę do was mówić, muszę być cały czas tutaj powtarzać niestety oczywiste oczywistości YouTube'owe. Przepraszam, nienawidzę, jak cokolwiek mnie zmusza do bycia, nie wiem, pokornym, regulaminowym i tak dalej. Nie wiem, nie potrafię tego, mam, mam tak w sobie samym, że to się we mnie buntuje. Ale ja tylko cytuję coś, co zostało przez kogoś innego napisane. I cytuję to dla was, nie znaczy, że wierzę i tak dalej. Nie chce mi się, nie chce mi się naprawdę, nie wiem, czuję się żałośnie w takich tych i, i nie wiem czemu. Chyba dlatego, że chcę bardzo, żeby te odcinki <laughs> dalej do was docierały po prostu, no. Może to o to chodzi. Dobra, lecimy. Nie mogę przez tę żarówkę cholerną. Siedem pieczęci apokalipsy. Gdy baranek otworzył pierwszą z siedmiu pieczęci, usłyszałem pierwszego z czterech żyjących, wielkiego arkanu, mówiące jaka, jakoby głosem gromu przyjdź. I ujrzałem oto biały koń, biała rasa, a siedzący na nim miał łuk i dano mu wieniec i, wz, i wz, wyruszył jako zwycięzca, by jeszcze zwyciężać. E, biała R wygrywa Japonię i ma wiele urazów przeciwko Japonii. E, Apokalipsa sześć, drugi ten. E, nie mogę mówić cały czas e, taka, taka i taka, taka, gdyż nie przejdzie to przez cenzurę. Będziecie wiedzieć, bo e, będę w każdym tym próbował się e, tak wypowiedzieć, żebyście byli Żeby tekst był dla was zrozumiały. A gdy otworzy pieczęć drugą, usłyszałem drugiego żyjącego, wielkiego arkanu, mówiącego: przyjdź i zobacz. I wyszedł inny koń barwy ognia, rasa czerwona atlantycka, z której wywodzą się czerwonoskórzy Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. A siedzący na nim wujek sam, dano odebrać ziemi pokój, by się wzajemnie ludzie zabijali, i dano mu wielki miecz. Apokalipsa sześć, trzy, cztery. Oczywiście są tu przytyki i tłumaczenie, aby w rozumieniu docierało, jak to jest. Obecnie ten koń czerwony, cynober, z kudłatą i potarganą sierścią, srebrnymi kopytami, je spokojnie w stajniach Augiasza. Porywający czerwonoskóry, porywający czerwonoskóry biegacz, zwinny i lekki, przypomina nam zaciekłą Atlantydę, której zostanie szlachetnie i silne potomstwo zostało zniszczone przez Jankesów. Blond obywatele Stanów Zjednoczonych Północy niosą w swoich żyłach czerwoną krew starych wojowników, których prawdziwy pień urodził się na kontynencie atlantyckim. W obecnym roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym wieku dwudziestego koń czerwony pasie się spokojnie, a mieszkańcy Stanów Zjednoczonych przygotowywują się do wojny atomowej. Szybko wybuchnie burza w Stanach Zjednoczonych. Huragan będzie strasznie wiał w Stanach Zjednoczonych. Niebo się wypełni czarnymi kłębami. Będzie wiele lamentów, łez i wielki ucisk. Tam była podana data, kiedy słowa padają, a więc nie odnosi się to do naszych czasów, tylko do obawy Amerykanów w czasie drugiej, po drugiej, w czasie zimnej wojny, kiedy trwał konflikt ze Wschodem, Niemcami i wyścig atomowy. Rzecz oczywista, musi być powtórzona na YouTube. No, cenne minuty. A gdy otworzył pieczęć trzecią, usłyszałem trzeciego żyjącego, wielkiego arkanu, mówiącego: chodź i zobacz. I oto ujrzałem czarnego konia. Czarna rasa i każda rasa ciemna, jak Hindusi, Afrykanie, ten koń reprezentuje również szczytną pracę. A siedzący na nim rasa czarna, ciemna, arabska, hinduska i tym podobne, miał ręce wagę, niewolnictwo. I usłyszałem jakoby głos pośród czterech żyjących, mówiących: dwa funty pszenicy za denara i sześć funtów jęczmienia za denara, a nie krzywdź oliwy i wina. Apokalipsa sześć sześć. Oto praca ciężka, praca za dzienne wynagrodzenie. Wtajemniczeni chcą pokoju i mówią: nie niszcz świętego wina ani czystego złotego oleju, który podsyca ogień świecznika. Pracuję w pokoju, walczcie o pokój, kochając, kochajcie się nawzajem tak, jak ja was ukochałem. Zadbajcie o wino i olej, aby wasza dusza mogła poślubić baranka, a mieszkańcy ziemi chcą tylko wojny. A gdy otworzył pieczęć czwartą, słyszałem głos czwartego, żyjącego wielkiego arkanu, mówiącego: chodź i zobacz. I ujrzałem żółtego konia.
Żółta rasa, siedzący na nim Chińczyk miał na imię Śmierć i otchłanie mu towarzyszyły. I dano im władzę nad jedną trzecią ziemi, by zabijali mieczem i głodem i morem za pomocą ludzkich zwierząt ziemi. Wojna między wschodem a zachodem będzie przerażająca i Chiny zabiją miliony ludzi. Chińskie niebezpieczeństwo jest przerażające. Koń chiński pozostawia za sobą piekło i śmierć. Nigdy nie będzie straszniejszego niebezpieczeństwa. Chińska armia jest strasznie potężna i uzbrojona we wszystkiego rodzaju śmiercionośną broń. Czasy końca już nadeszły i wojna między wschodem a zachodem jest nieunikniona. Żółty koń rży, zwy, zwinny i pełen wielkiego gniewu, niosąc za sobą piekło i śmierć. A gdy otworzył pieczęć piątą, ujrzałem pod ołtarzem dusze zabitych z powodu Słowa Bożego i ze względu na ich świadectwo, jakie mieli, i głosem donośnym tak zawołały: dokądże, władco święty i prawdziwy, nie będziesz sądził, nie pomścisz naszej krwi? W zgodzie z, z prawem karmy nad mieszkańcami ziemi, mieszkańcy ziemi zabili proroków i podważają odwiecznego. I dano każdemu z nich białą szatę i powiedziano im, by jeszcze zeznali pokoju przez krótki czas, aż pełną liczbę osiągną, także ich towarzysze oraz bracia wtajemniczeni, którzy jak i oni mają być zabici. Apokalipsa szósty, jedenasty. E, zaraz, zaraz dodam komentarz. Wysłuchajcie, jak już wpadliśmy w tą intonację, to wysłuchajmy tego do końca. Fajne. E, ja lubię te słowa, bo one wprowadzają w taki, w taki odpowiedni stan do słuchania, nie? Gdy otworzył szóstą pieczęć, zobaczyłem, że stało się wielkie trzęsienie ziemi i słońce stało się czarne, jak wiosenny wór, a cały księżyc stał się jak krew. O, tu się fajnie zaczyna. Radioaktywne, radioaktywne cząsteczki wybuchów jądrowych głęboko zmieniają górne obszary atmosfery ziemistej. Te górne obszary są najwyższym filtrem dla promieni słonecznych. Kiedy ten filtr zostanie całkowicie zmieniony przez eksplozje atomowe, wtedy nie jest w stanie analizować i rozkładać promieni słonecznych na światło i ogień. W rezultacie zobaczymy słońce czarne, jak dużo końskiego, jak dużo końskiego włosa. Jest to oczywiście przetłumaczenie, wytłumaczenie do już ze źródeł takich tych. Mężczyźni wylądują na księżycu. Podbój księżyca jest nieunikniony. Sępy wojny podbijając księżyc i ten stanie się jak krew. Będą trzęsienia ziemi we, ze wszystkich stron, ciemność, głód, nieznane choroby, bluźnierstwa i wielki ucisk. Wybuchy atomowe spowodują wszystkie te wielkie nieszczęścia. Czasy końca już nadeszły. Biada tym, którzy niczym w dniach Noego jedli i pili i żenili się, mówiąc, mamy jeszcze czas. Biada mieszkańców z ziemi. Czasy już końca nadeszły. Wybuchy atomowe przyniosą plagi, trzęsienia ziemi, głód, tsunami, straszne kataklizmy. Będzie przerażający przewrót dźwięku morza i potworne fale nigdy wcześniej niewidziane. Będąc wo- będą wojny i śmierć, a żółty koń będzie ciągnąć ze sobą piekło i śmierć. Początek końca już się rozpoczął, ale wszystkie te nieszczęścia to nic Jako ostrzeżenie, wstęp, preludium do wydarzeń końcowych. Człowiek ponownie buduje wieżę Babel. Czubek wieży jest księżycem. Każdy oświecony jasnowidz wie widzieć wyższe światy wieży Babel. Pusta wieża z, z kruchego szkła, zdrada odwiecznego, szybko zostanie rozbita. Z tej kruchej i pustej wieży, pozbawionej jakiejkolwiek boskiej mądrości, powstają i schodzą okręty wielkiego Babilonu, matki wszystkich cudzołów i obrzydliwości ziemi. Tym razem wieża Babel jest reprezentowana przez pustą, powierzchniową i próżną naukę materialistycznych naukowców. Bóg pomiesza im języki. Wieża Babel zostanie uderzona promieniem olbrzymiej kosmicznej sprawiedliwości. Krucha wieża, pusta i pozbawiona... Kurde, ciekawe kto to, ciekawe kto to, kto jest autorem tego tekstu w ogóle. Krucha wieża, pusta i pozbawiona jakiejkolwiek duchowości, dziś jak i wczoraj grozi znowu gwieździstemu niebu. Ateiści wrogowie odwiecznego chcą zaatakować niebo i podbić inne światy przestrzeni. Wkrótce zostaną śmiertelnie ranni w świętej przestrzeni, gdzie poruszają się i falują tylko niezliczone światy. Panuje terror, miłość i prawa. Podróże międzyplanetarne są przeznaczone między wymiarami, ok? Nie ma planet i podróży międzyplanetarnych. Między... Dobra, nie kłócę się z tobą, gościu, który to napisałeś. E, człowiek ziemski nie jest jeszcze godzien penetrowania gwieździstej przestrzeni. Niech umieści mapę w laboratorium i obserwuje, co się dzieje. Kiedy ludzie podbijają księżyc, kiedy ateiści, wrogowie odwiecznego bezczeszczą świętą przestrzeń, kiedy mędrcy wielkiego Babilonu, pełni pychy i dumy, przygotują podbój innych światów. Wtedy będzie koniec. Wieża Babel zostanie porażona i z tego całego wielkiego Babilonu nie zostanie jak kamień po kamieniu. Świat się Świat się zbliża, zmienia się, dostosowuje. Biada mieszkańcom ziemi. Dzień Pana, nowa era wodnika jest już blisko. Ten świat, który się zbliża, przejdzie przez atmosferę. Zapali się żywy ogień, a gdy spadnie na ziemię, spłonie ogniem wszystko, co ma za życia i będzie trzęsienie ziemi tak wielkie, jakiego nigdy dotąd i nie było, odkąd ludzie istnieli na ziemi. I gwiazda nieba, wielcy geniusze wieży Babel, wielkie gwiazdy firmamentu intelektualnego, wielcy panowie wielkiego Babilonu spadły z nieba na ziemię, podobnie jak drzewo figowe wstrząsane silnym wiatrem zrzuca na ziemię swe niedojrzałe owoce. Apokalipsa sześć trzynaście. Spróbuję wam zaraz doszukać, kto napisał ten e, cały akapit, werset do, do tego wszystkiego. E, Kolce materialistycznej nauki są już dojrzałe i człowiek zbierze owoce pożądania. Teraz zabierze owoce tej cywilizacji przez bogów i praw. Potem niebo zawinęło się jako winięty pergamin, zderzenie planetarne, a która góra i każda wyspa z miejsc swoich poruszone. Apokalipsa sześć czternaście. Nowa masa planetarna zmiesza się z masą Ziemi, utworzy nowy świat. Będą nowe niebiosa i nowa ziemia dla przyszłej szóstej wielkiej rasy.
To też chyba jego przypis. Jeszcze raz, nowa masa planetarna zmieszana z masą Ziemi utworzy nowy świat. Będą nowe niebiosa i nowa ziemia dla przyszłej szóstej wielkiej rasy. Czajcie to? Już teraz to Ariami mi zaleciało i całe to ekipo od malarza. A królowie ziemscy, wielmożni i wodzowie, bogaci i możni, każdy niewolnik i wolny po śmierci już w ciele astralnym ukryli się do jaskini górskich skał, przerażeni, zaskoczeni kataklizmem, którego się nie spodziewali i nie podejrzewali nawet w odległych czasach. Apokalipsa sześć piętnaście. I powiedzieli do gór i do skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem sprawiedliwości baranka, bo nadszedł wielki dzień ich gniewu, a któż zdoła się ostać. Apokalipsa sześć, szesnaście, siedemnaście. E, tutaj, e, tutaj od razu na myśl podczas czytania przyszła mi, e, przyszła mi e, jeden z sposobów wytłumaczenia, że istoty współżyją z nami, ukrywając się przed człowiekiem jako gatunkiem inwazyjnym w górach, czyli te istoty o wyższej energii, które były przed nami, nadal istnieją, są, choć mają swoje właśnie miasta pod nami w innej strukturze ziemskiej i my jesteśmy dla nich chodzącymi po niebie, a oni żyjąc pod ziemią e, żyją e, ten. I tutaj mamy biblijny jakby opis ludzi, którzy ukryli się pod skałami, tak? I przykryli się tymi górami, to jest w tym takim języku, ale można to bardzo ciekawie wklejać właśnie w te teorie, gdzie wiemy, że nie przybywa do nas tam żaden kosmita, tylko to nie jest kosmita, tylko to jest po prostu inna rasa lub inny byt lub inna istota energetyczna, która współżyje z nami tutaj, nawet w kilku wymiarach, ale jest w stanie tutaj jakby oddziaływać na nasz wymiar. Ja nie wiem, czy mi tam się czas nie skończył. Naprawdę będą mogli wytrwać tylko ci, którzy zbudowali kościół baranka na żywej skale, seksie. Ci, którzy zbudowali swój kościół na piasku teorii, potoczą się... Ci, którzy zbudowali swój kościół na piasku teorii, potoczą się w otchłań w zanurzonych światach, w piekle atomicznych wielkiej natury. To są, to są straceni. W owych dniach sprawiedliwi będą potajemnie uratowani. Ci, którzy się, ci, którzy już podnieśli węża na lasce, jak uczynił Mojżesz na pustyni. Z nich wyjdzie nasiono dla przyszłej szóstej wielkiej rasy. Czasy końca już nastały i my w nich jesteśmy. Wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Mateusz dwadzieścia szesnaście. Wielki mistrz powiedział: z tysiąca, którzy mnie szukają, jeden mnie znajdzie. Z tysiąca, którzy mnie znajdują, jeden mnie podąża za mną. Z tysiąca, którzy za mną podążają, jeden jest mój. A tym... E, Dobra, ostatnio użyłem e, nazw i tak dalej i troszeczkę mi się po skórze oberwało za to. E, dlatego dzisiaj... E, dlatego dzisiaj nie użyję takich, e, dlatego dzisiaj nie użyję takich tych i po prostu wymienię e, Samuel Anweor. E, będziecie mogli sobie to po prostu wyszukać za pomocą tego, nie były to moje słowa e, i e, tak dalej, nie była to moja interpretacja. Zapoznałem was tylko z kolejnym e, elementem puzli, z e, tym. Ale na koniec e, właśnie trzeba by było wam powiedzieć teraz o seksie. Trzeba byłoby wam powiedzieć o e, jajeczkach, o plemnikach. Trzeba by wam było wrócić na chwilę jeszcze do energii kundalini, do kluczowych rzeczy i trzeba byłoby wam to bardzo y, jeszcze raz przypomnieć, złożyć w całość i podać y, może z jakimiś konkretami. A, a że ostatnio jesteście super fajni i że ostatnio super dobrze mi się z wami rozmawia, to myślę, że mogę zaryzykować i na dziele cytatu zaprezentować wam jeden z bardziej pożądanych egipskich sposobów rozbudzenia w sobie pewnej energii, a także mogę wam przytoczyć pewne rzeczy, ale to w następnym odcinku. Do zobaczenia, jest pięknie, pozdro! Ej, chwila, tam jest dopiero dwadzieścia minut, mamy jeszcze całe dziesięć minut, mamy jeszcze całe dziesięć minut odcinka, więc ja mogę tutaj to spuentować mniej więcej. E, fajnie, fajnie, że się zmieściłem w tych dwudziestu minutach. Naprawdę myślałem, że minęło już pół godziny e, czasu. Ale fajnie, dobra, słuchajcie, rozbijemy ten seks, e, rozbijemy te e, jakby inne rodzaje wiedzy, ale omówię wam jeszcze tutaj do końca, e, omówię wam tutaj jeszcze do końca e, tą, tą. Wykorzystując te dziesięć minut, chciałbym wam e, złożyć to w całość, jak ja to widzę. E, mieliśmy wymienione wszystkie jakby rasy, e, które można powiedzieć poznaliśmy. E, świat e, dzisiejszego, e, jakby dzisiejszej narracji politycznej dyktuje nam, że jesteśmy jednością, nie ma koloru, nie ma podziału, nie ma podziału na języki, wszyscy zmierzamy do jako jednej rodziny, tak? I podkreślam, jest to narracja, a nie moje przekonania, żeby tu mi nikt sobie znowu nie, bo wy naprawdę potraficie z kontekstu wyrwać dwa słowa i pisać o tym trzy linijki lub trzydzieści komentarzy. Chodzi o to, że świat tak chce, abyśmy zaczęli postrzegać. Tak tworzy pokolenia nowe, tak yy, yy, robi dzieci. I Co my obserwujemy? Co my obserwujemy? My obserwujemy integra, in, integ, integro, integrować, nie integrować, ingerować. Ingerowanie w boskie rzeczy, w boskie czynności. W boskie czynności, których ludzie nie zbadali, nie mają odpowiedzi, które do dziś dzień pozostają zagadką. Oczywiście są teorie, ale nie są to dowody. W żadnym stopniu żaden naukowiec w ten sposób się tego nie wypowie. A mimo to podejmują się skopiowania procesu, którego nie rozumieją. To na pewno skończy się źle. Jeżeli jesteśmy w erze przejściowej, jeżeli jesteśmy w czasie ewolucyjnym, skoku ewolucji człowieka jako gatunku, jako rasy, jeżeli jesteśmy naocznymi świadkami łączenia się tych wszystkich pieczęci lub ras w jedną supergenialną rasę, to proces ten powinien przebiegać naturalnie. Proces ten powi- powinien przebiegać według energii, pulsu i bicia ziemi matki, natury, przyrody i kto jest w stanie naturalnie ten procent, proces przejść, dostosować siebie do otaczających nas zmian, nie mówię o zmianach systemowych, nacisku prawnego i niewoli, tylko świata, wszechświata, energii, materii, tego wszystkiego, czym jesteśmy, żyjemy, stworzeni. Jeżeli do tego nie jest w stanie się przystosować, to nie należy mu pomagać jakąś nanotechnologią lub aplikowaniem płynów do organizmu, żeby za wszelką cenę jak największą liczbę niewolników prze- przepchnąć, aby zasilali dalej system. Gdyż my po tym skoku ewolucyjnym nie będziemy potrzebowali tego systemu. A więc oni o tym wiedzą, oni go doskonale rozumieją, próbują go kontrolować. Nie udaje im się, jest to szybsze, silniejsze i potężniejsze nawet od tego, co oni robią, posiadają. Oni tylko chcą, abyśmy my myśleli, że nic nie możemy zrobić. A tak naprawdę nasze oddziaływanie na otaczającą rzeczywistość jest gigantyczne. Ale w następnym odcinku będzie też sprowadzeń, e, sprowadzeń trochę do, e, do sytuacji, że ego człowieka ponosi go do pozycji Boga, a tak też nie jest. I ten czynnik też będzie e, wymieniony. Także Chyba osobiście to grubo jestem przeciwny próbie tuningowania przyrody. Grubo jestem przeciwny naśladowania procesu, którego się nie rozumie. Może wyglądać podobnie, ale skutki mogą przynieść o, tragiczne, tragiczne rzeczy. Chcielibyście powiedzieć nie wiesz, nie? To, to po co mówisz, jak, jak nie wiesz? No ale yy, raczej nie jest. Spotkałem się nigdy z przypadkiem, gdzie takie coś przyniosło coś dobrego. Nie słyszałem. Po prostu nie. Dobra. Eee, sprawdzajcie. Pozdro.